Podczas naszych wielkopostnych rozważań zastanawialiśmy się nad słowami z Ewangelii Świętego Mateusza. Od początku tak nie było. Popatrzyliśmy sobie na to, jak wyglądał kiedyś świat, jak to wszystko było zaplanowane przez Pana Boga, jakie to wszystko było piękne i jak my jako ludzie to zepsuliśmy zaraz na starcie i psujemy do dnia dzisiejszego. Mówiliśmy o tym, jak ważna jest rodzina, jakie Pan Bóg miał plany wobec Adama i Ewy. Mówiliśmy o tym, co najbardziej Boga porusza w niebie, o grzechach wołających o pomstę do nieba. I mówiliśmy też o tym, że trzeba nam walczyć o wartości i czasem walczyć do końca, tak jak bracia Machabeusze. I przyszedł czas na nasze ostatnie rozważanie. I tak naprawdę długo nie mogłem jakoś pozbierać myśli, żeby to wszystko podsumować, żeby to jakoś wszystko zebrać do kupy. I w końcu przyszła mi taka myśl, że Jezus, ten doskonały człowiek, który jest również i Bogiem, jako największy sprawiedliwy na świecie, musiał umrzeć za największych grzeszników i za tych grzeszników, co grzeszą tylko troszkę. I kiedy tak śpiewamy gorzkie żale, kiedy patrzymy na krzyż, kiedy będziemy przeżywać Wielki Piątek, całą tą długą liturgię, to nie sposób sobie nie zadać pytania, dlaczego tak Bóg akurat zrobił. Czy Pan Bóg w tej swojej nieskończonej miłości do człowieka nie mógł sobie wymyśleć jakiejś innej opcji? Czemu sam musiał umrzeć? W dzisiejszym liście do Filipian, który słyszymy jako drugie czytanie, święty Paweł mówi, że już samo wcielenie było wielkim uniżeniem Boga. I tak naprawdę to, że narodził się w stajni, to, że w ogóle chciał być człowiekiem, ale że narodził się w stajni, w takim totalnym syfie, to, że musiał uciekać do Egiptu, to, że należał do takiej raczej biednej rodziny, czy tam jednej z biedniejszych w Izraelu, to już powinno w zupełności wystarczyć, żeby człowiek był zbawiony, bo to już jest naprawdę wyraz wielkiej miłości.
Ale Jezus poszedł poziom wyżej i oddał za nas swoje życie. Zastanowiłem się tak dzisiaj rano, czy jeśli mama oddaje życie za swoje dziecko, tak jak Kiara, o której bardzo często z tej ambony tutaj wspominam, to czy dziecko, które ma mamę, czuje się jakoś inaczej kochane niż to dziecko, które nie ma mamy, która oddała za niego życie? Ja myślę, że czuje się dokładnie tak samo kochane, że mam mamę przy sobie i ona żyje i się mną opiekuje, ale myślę, że tak samo się czuje właśnie Franciszek, czyli syn Kiary, kochany, że nie ma mamy przy sobie, ale jego mama jest w niebie, ale oddała za niego życie. To jest, słuchajcie, ten sam poziom miłości. Jedno i drugie dziecko będzie czuło się tak samo kochane. No ale dobrze, no ale po co Jezus umiera na krzyżu? Po co? Święty Tertulian, czy Tertulian nie święty, nie został świętym Kościoła, ale jest wspaniałym teologiem, na przełomie II i III wieku zapisał takie zdanie: Sanguis martyrum semen Christianorum. Krew męczenników jest nasieniem chrześcijan. Jeśli walczymy o coś, jeśli rzeczywiście chcemy coś pokazać, jeśli walczymy do samego końca, to ludzie będą na nas patrzeć i widzieć, o, ta idea ma jakieś znaczenie. Tutaj pod tym się kryje coś więcej. I Jezus, kiedy widział, że ludzie mu się sprzeciwiają, kiedy widział, że arcykapłani dążą do jego śmierci, to prawdopodobnie, mam takie odczucie, że po prostu wiedział, że teraz będę kochał więcej. Że teraz pokażę, że można kochać więcej. I to się właśnie dokonuje na krzyżu. Jeśli ja walczę o swoje wartości, tak jak mówiliśmy, jak walczyli Machabeusze, to do dzisiaj ich wspominamy w liturgii. Bo walczyli o to, żeby być blisko Pana Boga i zachować zasady. Ci, którzy kolaborowali z ówczesną władzą, o nich dzisiaj nie wspominamy. I to samo się dzieje, moi drodzy, przez dziesiątki lat, przez tysiąclecia do dnia dzisiejszego. Jeśli potrafię zawalczyć do końca, pokazać taki najwyższy akt miłości, to ludzie mnie będą wspominać. To jest ważne. I zobaczcie, co się wydarzyło w dzisiejszej Ewangelii. Kiedy Jezus umarł na krzyżu, to nie było obojętne dla tych ludzi, którzy tam byli. Pierwszy setnik, rzymski żołnierz, wykrzyczał chwałę Boga.
A ludzie, którzy to widzieli, ukrzyżowanie i śmierć Jezusa, bili się w piersi. Gdyby Jezus nie umarł na krzyżu, to by może nawrócenia tych ludzi nie było. Ale Jezus, ofiarując siebie, dając ten właśnie najwyższy akt miłości, sprawił, że ci pierwsi się nawrócili, a potem od nich się nawracali kolejni. To jest niesamowite. I moi drodzy, dzisiaj chciałem was przeprowadzić przez drogę krzyżową jako taki proces, który jest też naszym procesem. Bo to, co się dokonało w życiu Jezusa Chrystusa, to dokonuje się w nas każdego dnia. I cały ten Wielki Post miał nas właśnie do tego doprowadzić, abym ja umiał wziąć swój krzyż i nieść go za Jezusem i go naśladować we wszystkim. Oczywiście będziemy zbawiać świat na swój sposób. Może sprawimy, że chociaż jedna osoba będzie zbawiona przez nasze życie. Ale jeśli tak się stanie, to znaczy, że jestem na dobrej drodze, na drodze Jezusa Chrystusa, na drodze krzyżowej. Pierwsza rzecz to taka, która jest zawarta w dzisiejszym pierwszym czytaniu z Księgi Izajasza. Izajasz mówi, że Pan Bóg go obdarzył językiem wymownym, że umiał mówić, ale dał mu od razu zadanie, żeby ta mowa jego była słowem krzepiącym. To jest nauczanie. To jest pierwsza rzecz, którą Jezus robił. Droga krzyżowa nie zaczęła się od tego, że go ubiczowali. Do tej drogi krzyżowej coś Jezusa doprowadzało, że On mówił, że nie milczał, że nauczał. Jakby nie nauczał, to by go nie ukrzyżowali. Ale że ta jego nauka budziła kontrowersje, no to go ukrzyżowali. Pierwsza rzecz, nauczać. Ale Jezus też nie wziął tego znikąd. I to jest bardzo dobra rzecz, którą należy naśladować na tej naszej drodze krzyżowej. Prorok Izajasz mówi, że najpierw Bóg otworzył mu ucho, nauczył go słuchać, a on się nie oparł i nie cofnął, tylko słuchał. I teraz co słuchał? Słuchał Boga. I to jest przeciekawe, że Żydzi mają dokładnie te same teksty Starego Testamentu i oni nie wierzą. My czytamy te same teksty i wierzymy. I w tych tekstach ta podstawowa modlitwa Izraelitów to jest Szema Izrael, słuchaj Izraelu. Jak jeden z uczonych się pyta, które przykazanie jest największe, to Jezus mu odpowiada, słuchaj Izraelu, Szema Izrael. I to jest, moi drodzy, pierwszy krok na naszej drodze krzyżowej, żeby się połączyć z Jezusem. Czy ja potrafię słuchać? Czy ja mam ten czas na słuchanie Boga? Bo mogło się okazać, że robimy naprawdę dużo cudownych rzeczy w tym Wielkim Poście. Że naprawdę chcemy się zmieniać, ale co się dzieje? Nie słuchamy. No nie słuchamy. Czynimy wiele dobra, ale nie słuchamy Boga. I nawet nie wiemy, czy to się Panu Bogu podoba. Obstawiam, że w ciągu tego miesiąca czy 6 tygodni każdy z was zrobił coś dobrego.
Ale czy w tym wszystkim było słuchanie Boga, czy w tym wszystkim było posłuszeństwo? Mogło nie być. Możecie być dobrymi ludźmi, a możecie się okazać, że nie wejdziecie do nieba. Bo mogło zabraknąć słuchania, a to jest rzecz pierwsza i podstawowa. Prorok Izajasz, mówiąc o Mesjaszu, mówi, że Mesjasz wziął na siebie nasze słabości. I to jest coś, co mnie niesamowicie porusza u Pana Jezusa i naprawdę tego się uczyłem jako pierwsze i do dzisiaj to sobie pielęgnuję. Kiedy ludzie przychodzą do Jezusa, to Jezus, można by powiedzieć, że nie ma względu na osoby w ogóle. Przychodzą do Niego Żydzi bardzo pobożni, ale przychodzą Żydzi beznadziejni w wierze. Przychodzą do Niego i poganie, przychodzą do Niego obrzydliwie bogaci i przychodzą biedni, którzy żyją z dnia na dzień. Nikogo nie odrzuca, nikogo. Najbardziej chyba poruszającą sceną w Ewangeliach, która tak jakoś bardzo też mnie porusza, to jest scena, kiedy Jezus podchodzi do trędowatego i go dotyka. Jak ktoś ma tak zwany język miłości, którym jest dotyk, to najbardziej się czuje kochany wtedy, kiedy go ktoś przytula. I teraz sobie wyobraźcie, że człowiek trędowaty może mieć taki język miłości. Miał rodzinę, miał wszystko i nie może się nikt do niego przytulić, bo po pierwsze musi mieszkać poza miastem, a po drugie nikt go nie może dotykać, bo będzie nieczysty, a z drugiej strony może się zarazić trądem. I na ten totalny brak miłości do tego człowieka, który jest trędowaty, przychodzi Chrystus i go dotyka. Przełamał wszystkie bariery, jakie mogło być, rozwścieczył tych na pewno, którzy na to patrzyli, jak on to w ogóle mógł zrobić. Ale on nie miał względu na osoby. Dla niego każdy jeden człowiek był ważny. I co ciekawego, w Ewangelii Świętego Jana, tam gdzie Jezus mówi o tym, że jest dobrym pasterzem, jest takie zdanie, że dobry pasterz oddaje życie za swoje owce. I święty Jan zapisuje to zdanie, w tym zdaniu słowo oddaje takim greckim słowem titemi. I to słowo znaczy oczywiście oddać jak najbardziej, ale oznacza też położyć, oznacza umieścić albo włożyć coś w coś. To znaczy, że dobry pasterz wkłada coś, czyli swoje życie za owce. Wkłada swoje życie za owce. To jest coś, czym się już tu dzieliłem kiedyś, ale myślę, że warto to powtórzyć, że są takie momenty w moim życiu i takie rzeczy były, jak Pan Jezus chodził po ziemi, że Pan Jezus zabierał coś i dawał gdzie indziej. Wsadzał siebie w miejsce tych wszystkich rzeczy, którymi sobie człowiek nie radził. Jeśli ja żyję z Bogiem, to potrafię dostrzec takie momenty w moim życiu, kiedy Bóg pracuje za mnie. Nad tym się warto zastanowić, bo też jest to jakiś krok na tej drodze krzyżowej, że Jezus się ze mną łączy i że ja się łączę z Jezusem. To znaczy, że są rzeczy, nad którymi teoretycznie w ogóle nie powinienem przejść, bo są niemożliwe po ludzku, a Pan Jezus daje radę.
Bo po prostu bierze mnie na bok, a On wykonuje pracę, którą ja mam zrobić. To jest oddawanie życia, to jest pomaganie i tego na pewno się musimy od Niego nauczyć. I trzecia rzecz, Jezus na tej drodze krzyżowej wziął na siebie nasze grzechy. I to jest największy problem, jaki mieli Żydzi. To jest jedna z rzeczy, którą naprawdę Żydom przeszkadzała, jak może odpuszczać grzechy, będąc człowiekiem. Nie może. I nie może, no po ludzku nie może. Ale Jezus oprócz tego, że był człowiekiem, to był również i prawdziwym Bogiem. Ale tak sobie pomyślałem, że Żydom brakowało jednej rzeczy. Jeśli do kogoś mówi, podnosi go i mówi idź i nie grzesz więcej, idź, twoje grzechy są odpuszczone, to tym ludziom brakowało jednej rzeczy, a zwłaszcza tym, którzy nauczali tych ludzi, że nie ma ofiary. Żydzi byli nauczeni, że jeśli chcesz jakby stracić te swoje grzechy, chcesz się ich pozbyć, to musi być złożona jakaś ofiara. I to dokonywało się przynajmniej, no nie przynajmniej, tylko raz w roku. Był taki dzień Jom Kippur, na początku gdzieś października, kiedy Żydzi mogli tak jakby się pozbyć swoich grzechów raz w roku. Wyglądało to w ten sposób, że przynoszono do świątyni dwa koziołki i losowano między tymi koziołkami. Jeden koziołek został zabity na ofiarę całopalną w świątyni, a na drugiego koziołka kapłan nakładał ręce, wymawiał wszystkie grzechy, jakimi zgrzeszyli Izraelici i wyrzucali tego koziołka za miasto, na pustynię i tam ten koziołek ginął. I wtedy Żydzi sobie myśleli, tak, ten koziołek zabrał nasze grzechy, możemy żyć cały rok i za rok się to wszystko powtórzy i znowu będzie super. Jeszcze była taka ofiara tak jakby przygotowawcza. Żydzi ją nazywali kaparot. To jest przeciekawe, to mi się bardzo podoba. Wyglądało to w ten sposób, że Żyd jak się chciał pozbyć grzechów, to brał kurczaka. Tego kurczaka dawał sobie nad głowę, kręcił nim tam 3 razy i wypowiadał takie zdanie. To w moim zastępstwie, to w zamian za mnie, to moja pokuta. Niech ten kogut albo kura idzie na śmierć, a ja wejdę w pokoju w dobre, długie życie. Chciałem to kiedyś zobaczyć, jak to wygląda. Podobno niektórzy Żydzi to do dzisiaj praktykują, że tym kurczakiem tam kręcą nad tą głową i wypowiadają takie słowa. Że śmierć tego kurczaka potrafi mu dać dobre i długie życie. I teraz, jeśli mamy Żydów 2000 lat temu, którzy widzą, że Pan Jezus odpuszcza grzechy i nie ma ofiary, nie wierzą. Jezus tak jakby przechodzi nad tym wszystkim i składa ofiarę doskonałą, ofiarę z siebie samego, zabierając ze sobą wszystkie grzechy. I to, co mnie bardzo porusza i u Pawła, i u Piotra w swoich listach, piszą o tym, tak w skrócie, że Jezus stał się największym grzesznikiem.
I długo nie rozumiałem, dlaczego Jezus poszedł do piekła. Bo w sobotę, Wielką Sobotę mówimy, że wstąpił do piekieł. Dlaczego Jezus jest w piekle? No właśnie dlatego, że wziął wszystkie nasze grzechy i musiał iść do piekła z tymi grzechami. Ale miał taką moc i tylko On miał taką moc, żeby z tego piekła wyjść. Żeby wyrwać tych wszystkich ludzi, którzy byli w tej niewoli grzechu i tam siedzieli. I bardzo mi się to podoba w ikonografii właśnie też wschodu. Jak Pan Jezus wychodzi z tych piekieł, z tego Szeolu, to rozwala drzwi. I zawsze możecie zobaczyć na internecie, jak Pan Jezus wychodzi, to są rozwalone drzwi. No bo właśnie, On to niszczy, On to piekło rozsadza od środka. I po co tam Jezus poszedł? Po to, żeby być w bagnie grzechów ludzi. I ja sobie to nieraz wyobrażam tak, że jak ja siedzę w moich bagnach, znaczy w moim bagnie grzechowym, to Pan Jezus sobie siedzi koło mnie i mówi mi, będzie dobrze, dawaj, wychodzimy stąd. Bo nie da się być bliżej człowieka, niż być w jego grzechu. I Pan Jezus właśnie to zrobił na krzyżu. Zabrał wszystkie grzechy, zszedł do poziomu człowieka bardzo grzesznego i powiedział mu, wracamy. I to jest, moi drodzy, Wielka Sobota. I czego nas to uczy i czego mnie to uczy? Że jeśli ja na tej drodze krzyżowej Jezusa chcę wziąć krzyż i go naśladować, to jeśli mam grzechy, jeśli umiem z tych grzechów wychodzić, jeśli sobie radzę, to muszę zabierać też innych ludzi. Muszę umieć poświęcić czas, muszę umieć poświęcić moje różne wysiłki i tak dalej, żeby zabierać ludzi, żeby pomóc tym ludziom się zbawić. To jest jeden kolejny krok w misji Chrystusa. Czy ten Wielki Post miał jakieś znaczenie? Pewnie miał, bo był bardzo wyjątkowy. Ale czy ten Wielki Post mnie zmienił? Może się okazać, że przez te 40 dni słuchałem, albo starałem się słuchać. Może otwierałem nawet to ucho, jak mówi prorok Izajasz. Może nawet miałem słowo krzepiące, bo okazji do tego przez te ostatnie dni naprawdę było wiele. Mogłem komuś pomagać, mogłem się nawracać, mogłem kogoś nawracać, mogłem mówić, że przemodliłem wiele kwestii. I wiecie co? Może się okazać, że nic z tego nie będzie. Nic z tego nie będzie. Od takiej bardzo bliskiej mi osoby dostałem kiedyś bransoletkę. Czasem się ktoś pyta, co tu ksiądz nosi takie sznurki. Dostałem taki sznurek, właśnie jeden. I na tym sznurku jest w sumie sznurek i krzyżyk taki malutki, a na krzyżyku pisze 1 kor 13. Nic więcej. I kiedy patrzę na zegarek, która jest godzina, przy okazji widzę krzyżyk, na którym pisze 1 kor 13. A to jest, moi drodzy, hymn do miłości.
Ta osoba, tak myślę, <laughs> tak mi się wydaje, po prostu chciała, żebym miał takie coś, co będzie mówiło, czy ja umiem kochać. I każdego dnia patrzę na zegarek, patrzę na 1 Kor 13 i zadaję sobie pytanie, czy ja umiem kochać. Bo czy ja właśnie będę dobry, czy będę słuchał, czy będę pomagał innym, to nic z tego, jeśli ja tej miłości nie będę miał. I moi drodzy, nie wiem, dzisiaj rano mi towarzyszy takie słowo i może wam to powiem, bo to jest jakieś ważne też. Tam zaraz na początku tego listu do Koryntian jest powiedziane, że jeśli bym mówił wszystkimi językami aniołów i tak dalej, a nie miałbym miłości, to będę jak cymbał. I po prostu przyjdę do nieba, stanę przed Panem Jezusem i Pan Jezus mi powie, jesteś jak cymbał brzmiący, bo ty w ogóle nic w życiu nie zrozumiałeś, co jest potrzebne. Jeśli chcę wejść na drogę krzyżową z Jezusem Chrystusem, jeśli chcę Go naśladować, to przede wszystkim muszę kochać i przy okazji właśnie spełniać to wszystko, co powiedziałem wam do tej pory. I zakończeniem niech będzie wiersz. Wiersz księdza Jana Twardowskiego. Weźcie sobie go do serca, bo jest bardzo mocny. Czystość ciała, czystość rąk Pana Przewodniczącego, czystość idei, czystość śniegu, co płacze z zimna, wody, co chodzi nago. Czystość tego, co najprościej. I to wszystko psu na budę, bez miłości. Amen.